Słuchajcie, żeby się trochę odstresować, przyjechałem do mojego ulubionego miasta, do mojego ulubionego miejsca z moją dziewczyną, do łaźni Kaiser Friedrich Therme w Wiesbaden. Jest bardzo ciekawe miejsce. Jest bardzo ładnie i są zajebiste sauny. Jest duży wybór, są beczki z ciepłą wodą, z zimną wodą. Są sauny fińskie, mokre. Naprawdę spoko miejsce. Wiadomo, że nie będę nagrywał w środku, bo to jest akurat taka strefa, gdzie się chodzi nago. Ale to jest taki przedsmak tego, co się dzieje w środku. Całość jest wykonana w takim rzymskim stylu. Wszędzie są freski, wysokie stropy. Wszędzie są takie mozaiki i naprawdę towarzyszy temu bardzo odprężający klimat. Zajebiście się czuję. Oczyszczony z całego tego syfu i chociaż spałem bardzo krótko, bo nabijałem <laughs> jeszcze węgle, to się czuję świetnie, jak nowy. Nie trzaskać drzwiami. A teraz się trochę zepsuję, bo idę na cheat meala. Jak myślicie, co wiedzie? Czy będzie typowo? Czy może jakaś polska kuchnia? Czy może co ma do zaoferowania Wiesbaden? Ma naprawdę dużo do zaoferowania. Czy pójdę w jakieś ciekawe miejsce? W jakieś nietypowe? Spotkanie sieciówek, Burger Kingów, Subwayów i tak dalej ze starymi, ale bardzo ładnie zachowanymi i odnowionymi kamienicami. Stare miasto Wiesbaden. Royal with cheese. Serki?
Bez stresu. Zajebiście. <laughs> To jest takie oszukanie, ładowanie śmieciem. Duży, duży atak soli na wieczór i na pewno sobie z tym poradzę. A to teraz czuję po żarciu tego wszystkiego, dżemów, bananów i tak dalej, i tak dalej, i nawet tej nutelli, czekolady, po zjedzeniu soli, ziemniaka i jakiegoś chamskiego mięsa. Bezcenne.
I tak.
No. Zaczynamy malowanie.
A jaka męska kto malował?
Nie wiem. Malowanko. Come on.